No dobra, afery miłosne. Zaraz będziemy omawiać. Ale teraz przerywnik, bo podobno WERSOW nagrała piosenkę dla hejterów. O, podoba mi się, bo jest takie synth na początku. Takie lata 80. synth. Wy wiecie, ci, którzy ze mną grają w gry, to wiedzą, że ja lubię synth 80S.
Go back.
Więc WERSOW super. Tak, to mi przypomnijcie, żebym że o ciszy wyborczej, nie? Bo ja bym od razu dostał pozew. <laughs> Dobra, dobra nuta WERSOW. Weronika Sowa na mikrofonie.
Tak łatwo stracić to, co moje. Moim kosztem leczą swoje fobie. Choć mówią, karma zrobi swoje.
2025. Yo!
Jej nie powiem o tobie.
Rap wspomnienia.
Próbowałam znaleźć sens w miejscu, które nie chciało mnie.
To fobie.
Każdy wie tylko to, co chce,
Hejterzy.
a ja znam siebie lepiej. Na sobie twój wzrok, na sobie twój wzrok. Z oddali ten głos, mów co chcesz, ja dobrze wiem. Napiszesz mi coś, ja stawiam kolejny krok. Bo jeśli coś chcę, zrobię to, czy chcesz, czy nie.
Fajne. Modne.
Zrobię to, czy chcesz, czy nie. Choć wiele razy byłam blisko, ze strachem, bólem nic nie widzą. Uciekały dnie i noce szybko.
Ale wiecie, beka jest, że WERSOW wypluwa singiel co tydzień. <laughs> Co tydzień ona ma nowy klip, nową piosenkę. <clears throat> O, czekajcie. Zobaczymy, czy ja szybko jestem w stanie zrobić piosenkę. To najlepiej z Gemini. Jestem Sylwester Wardęga. Napisz o mnie piosenkę w stylu disco. Taką na 2 minutki. Bridge? Co to jest kurwa bridge? Dobra, zobaczymy. I teraz tak. Jak to było Suno AI? Wpisujemy. Tylko ciekawe, czy on będzie te outro też mówił. Disco. Disco Sylwek. V45? Nie wiem, co to jest, ale weźmy ten V45. Nie wiem, czy się dobrze wygeneruje, bo wziąłem jakieś nowe V45. Nie wiem, co to jest. Zaraz też będę miał piosenkę.
To wszystko po coś było. Nie muszę być już tam, Chcesz. W miejscu, które nie chce mnie. Jestem tu i już dobrze wiem, że chcę, byś poznał mnie. Na sobie twój wzrok,
Co? Nie będzie mówił? To są prompty? Nie wiem, co to znaczy prompty.
na sobie twój wzrok. Z oddali ten głos, mów co chcesz.
Nie dowali ci ona copyrighta? No co ty, ja z Wersow to wiesz, cross promocja. <laughs>
Ja dobrze wiem, napiszesz mi coś, ja stawiam kolejny krok. Bo jeśli coś chcesz, zrobię to, czy chcesz, czy nie.
Wygrałbym z nią spór wtedy, wiesz, bo to jest, mówię, recenzuję, że tak się wyrażę, nie? Analiza krytyczna to podchodzi pod prawo cytatu. A dużo tutaj powiedziałem, więc wygrałbym spór, ale Wersow by mi tego nie zrobiła. My z jednej strony trochę się sobą brzydzimy, ale trochę się też lubimy. <laughs>
Zrobię to, czy chcesz, czy nie. Zrobię to, czy chcesz, czy nie.
Jeszcze piosenka się robi. Zobaczymy zaraz, ale pewnie lipna będzie. Lepiej jest samemu pisać słowa niż AI. Nawet nie wiem, jakie on napisał. AI słowa, ale zaraz zobaczymy. A możesz zrobić tę piosenkę bardziej w stylu roast? Poobrażaj i ponaśmiewaj się ze mnie. Daj coś o Bubsmenie, że psy głodne w schroniskach i że i o moich walkach w oktagonie, ale dodaj też od siebie. Dobra, i to kopiujemy.
Światła Jupiterów, tłum fanów szaleje. Chyba na twoim kanale sprzed dekady. Wardęga! Teraz bardziej przypominasz mema niż internetowego drapieżcę. Bubsman, serio? To miało być śmieszne? Chyba tylko dla twojej ekipy, co lajkuje ci wszystko, bylebyś ich nie zwolnił z nagrywania tych. No właśnie, czego? Wardęga, Wardęga, król czego tam jeszcze? Twoje dramy są bardziej żałosne niż psy bez legowiska. Oktagon, chłopie, tam to ciebie obijali jak starą kanapę. Ale hej, przynajmniej masz co wrzucić na kolejny szokujący filmik. Pomagam zwierzętom, szczytny cel, nie powiem, ale czy te psy w schroniskach nie wyglądają na trochę głodne? Może zamiast kolejnego Ferrari rzuciłbyś im jakąś kość? No tak, zapomniałem, lajki ważniejsze od litości. Wardęga, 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 król czego Jeszcze? Twoje dramy są bardziej żałosne niż psy bez legowiska. Oktagon, chłopie, tam to ciebie obijali jak starą kanapę. Ale hej, przynajmniej masz co wrzucić na kolejny szokujący filmik. Pamiętasz czasy, jak goniłeś ludzi w przebraniu pająka? Teraz to raczej ciebie gonią fani, żeby oddać dislike'a. Ale nie martw się, Sylwek, zawsze możesz nagrać film o tym, jak hejterzy cię nie rozumieją, klasyka. Wardęga, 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 król czego tam jeszcze? Tam jeszcze. Twoje dramy są bardziej żałosne niż psy bez legowiska. Bez legowiska. Oktagon, chłopie, tam to ciebie obijali jak starą kanapę. Ale hej, przynajmniej masz co wrzucić na kolejny szokujący filmik. Wardęga, Wardęga, jeszcze ci mało? To wbijaj na mój kanał. Beat kończy się nagłym, ironicznym akordem disco.
No fajne. Zelmera i tak nic nie przebija, ale to wtedy ja pisałem tekst, nie? A nie AI. Sylwek i te live to ten twój performance, dla którego wynajmowałeś chatę? Jo. <laughs> No, mocne, nie? Wynajął ziomek chatę i jego live'y się zmieniły, że nie ma kołdry za nim teraz.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
<laughs> To jest ta zmiana.